Bez tytułu. Samotność to taki stan duszy i taki moment, w którym człowiek musi choć na chwilę zatrzymać się i porozmawiać sam ze sobą. Wyciszyć rozbiegane myśli, uporządkować chaos w sercu. Pomoże zajrzenie w swoją duszę. Życie pędzi, czas pędzi nieubłaganie, popychając nas coraz bardziej w wir spraw, wydarzeń, ciekawostek, informacji na każdy temat i plotek. Nie ma czasu zastanawiać się nad tym, czy są prawdziwe i czy je w ogóle chcemy. Przyjmujemy wszystko jak leci. Większość z nas dała się wmanewrować w ten bieg donikąd. Pozostali jeszcze się bronią, a ci, którzy pozostali na gruzach normalnego kiedyś życia, nie wywieszają białej flagi. Nie wywieszają jeszcze. Siedzą z rodzinami w domach, nadrabiając czas i budując relacje z dziećmi, z rodzicami, poświęcając więcej czasu nawet zwierzakom domowym. Są teraz dłuższe rozmowy, krótsze lub dłuższe kłótnie, dopowiedziane niedopowiedzenia i odłożone problemy schowane na kiedyś. Wszyscy pragniemy normalnego życia. Wszyscy chcemy tego życia normalnego i walczymy o nie jak umiemy, ale jesteśmy samotni. Choć są nas miliony, oddalamy się od siebie coraz bardziej. Za to coraz bardziej kochamy zwierzątka. Czas płynie i na przestrzeni lat zmieniają się standardy życia i priorytety. Nas, ludzi, oddalają od siebie bogactwa i władza, odległości, różne wizje rządzących oraz epidemie i pandemie, taka jak ta. Samotność to taki stan duszy i taki czas, gdzie trzeba przystanąć i pomilczeć trochę. Trochę ciszy w sobie nikomu jeszcze nie zaszkodziło. Byle nie trwała za długo.
Jolanta Cecylia Katafoni.